Chyba zmarł.
Widzowie, elo, elo, tutaj musimy wybrać.
No.
I zaczynamy od tego. Co, co zostawiamy? Oczywiście, że to jest lepsze.
Pisklaczka.
Nie? Pali się pisklak. No i?
Nie pali.
No deda.
Pisklaczku, jak się nazywasz?
Nazw...
Tor.
<laughs>
Ale on nie chce spada do wody.
A weź mu za, zamontuj platformę. Dobra, poczekajcie, po przerwie.
Ale nie to.
Przerwa. Po przerwie.
Co on rozwala?
No.
O, jest tutaj, tutaj!
Po przerwie. Dobra.
Ej, on, ale kurczak lata.
No. A teraz co uratować? Jedną świ... Dwie...
Świnie czy owce?
Poczekaj, jedną świnię czy jedną owcę?
Owce.
Świnię zabij mam. Ja mam shotguna jakby co. Tak? Jakby co, to ja mam shotguna.
E, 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 e.
<laughs> Ja mam shotguna.
Ty masz shotguna? Poka.
Co, ura...
Co jest?
Co uratować? Lepiej świnie dwie czy dwie owce? Oczywiście, że dwie owce.
Oczywiście, że dwie owce.
Shotgunem. E, po przerwie. Po przerwie. <laughs> Po przerwie.
Nie!
<laughs> No nie.
Ej, patrzcie, owca tam spada! Umarła. Umarła.
Po przerwie. Co wolimy?
Oni umarli!
Dwie, dwa kurczaki czy dwie świnie?
Do kurczaczki.
O kur... No to musimy nawet.
Ej, ale kurczaki nie umrą przecież.
<laughs> Jakby co, to tych itemów nie miałem.
No, co? Nie.
Co? Nie potrzebujemy już shotguna.
Co?
Nie potrzebujesz shotguna. Ta, daj mi barierę.
Ej, kurczaczek spada.
No, co ty zrobiłeś?
Wszystkich zrzucił.
Robimy nowy film.